Dzisiaj przyjechaliśmy do województwa warmińsko-mazurskiego, na pogranicze tak naprawdę z Podlaskim. Jesteśmy tutaj w firmie Agrimet. Jest to polski producent sprzętu rolniczego. Teraz testujemy brony talerzowe, pięciometrową oraz ośmiometrową. Obie maszyny są półzawieszane. Pracujemy na polu po zbiorze słonecznika. Warunki są ciężkie, pole jest mocno pagórkowate, gleba jest ciężka, gliniasta, ale maszyny dają radę, co widać, jak po jednym przejeździe z takiej łodygi robią taką. Większą maszyną ośmiometrową pracujemy z ciągnikiem marki New Holland o mocy znamionowej trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Pewnie zwróciliście już uwagę na talerze, stopień ich zużycia. Fabrycznie miały one średnicę pięćset sześćdziesiąt milimetrów, z tym, że uwaga, jest to pierwsza seryjnie wyprodukowana maszyna przez firmę Agrimet. Do tej pory zrobiła kilka tysięcy hektarów i to są pierwsze jej oryginalne talerze, tak samo jak piasty. W bronie mamy zamontowany wał strunowy, z tym, że jest on wykonany z pełnych profili o przekroju prostokątnym, w przeciwieństwie do płaskowników, jakie zwykle w tego typu rozwiązaniach spotykamy. Poza tym wał można w razie potrzeby szybko odpiąć i zamontować jakiś inny, na przykład ceownikowy lub ciężki rurowy, jakie producent także ma w ofercie. Teraz jesteśmy przy mniejszej maszynie pięciometrowej. Z nią współpracuje ciągnik o mocy znamionowej stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. W tym przypadku mamy talerze nieco mniejsze, bo o średnicy pięćset dwudziestu milimetrów. Ten zastosowany tutaj jest ten sam typ wału, czyli wał strunowy. Yy, głębokość roboczą obu maszyn regulujemy przy pomocy takich klipsów, oczywiście o różnych rozmiarach, które nakładamy na tłoczyska siłowników. Obie brony talerzowe są narzędziami półzawieszanymi. Na czas transportów, czyli przejazdów po drogach oraz do zawracania na uwrociach wykorzystujemy podwozie. Jest ono opuszczane hydraulicznie, dodatkowo posiada pneumatyczny dwuobwodowy układ hamulcowy, czyli po drogach możemy poruszać się w pełni bezpiecznie.
Wózek jest umieszczony centralnie pomiędzy dwoma rzędami talerzy a wałem, dzięki czemu maszyna nawet w ciężkich warunkach pracy prowadzi się równo, prosto, nie zygzakuje. Jak widzicie tutaj za mną, pole jest pagórkowate, warunki pracy są dosyć ciężkie, dlatego zapraszam Was do dalszego oglądania filmu. Zwróćcie uwagę na to, jak maszyna sobie tutaj radzi, jak kopiuje nierówności terenu.